Nie podoba mi się ta flaga, ponieważ jej właściwie nie ma.
Scenografii. Dobrze, dziękujemy. I teraz w imieniu pana Konrada Brychowicza, kandydata, no już nie wylosuję, bo tu ciężko mówić, ale niech będzie, wylosuje pan Dawid Lewicki. Zapraszam pana Michała Cieślaka.
No to zaczynamy. Panie Michale, chyba jesteśmy zgodni co do tego, że Platforma Obywatelska rządzi źle, ale z tej Platformy Obywatelskiej wyłania się wasz lider, pan Jarosław Gowin. I cztery dziesiąte procent głosowań w parlamencie, dopóki był posłem Platformy Obywatelskiej i ministrem, były inne niż pozostali posłowie, czy niż klub parlamentarny Platformy Obywatelskiej. W związku z tym chciałbym zadać takie pytanie, bo nie tak dawno pan Jarosław Gowin powiedział, że przez te kilka lat urzędowania jako minister zrobił dla wolności więcej niż nasz prezes pan Janusz Korwin-Mikke przez dwadzieścia pięć lat swojej działalności, publicystyki i tak dalej. Czyli co dla wolności zrobił pan Jarosław Gowin? Podwyższył podatki, podwyższył wiek emerytalny, podwyższył akcyzę, podwyższył ilość urzędników w urzędach. Poza tym jest zwolennikiem Unii Europejskiej i wierzy w jej jakąkolwiek reformę. To gdzie ta wolność, panie kandydacie?
Dziękuję za pytanie. Pan prezes Korwin-Mikke twierdzi, że kobiety mają mniejszą inteligencję i że dotyczy to też członków, członków, jego, członków jego rodziny.
Nie takie było pytanie.
Natomiast kobietom zakazuje, powinny mieć zakaz głosowania. Natomiast to tak w odbiciu piłeczki. Natomiast jeżeli chodzi o wolność gospodarczą, tak. Polska razem Jarosława Gowina jest święcie przekonana i dysponuje programem gospodarczym, który pozwoli nam za kilka lat te pieniądze, ten banknot łatwiej zarobić. Łatwiej zarobić, ponieważ dzisiaj znacznie łatwiej go jest wydać niż zarobić. Proponujemy jeden procent podatku od przychodu.
Co zrobił Jarosław Gowin dla wolności?
Od przychodu.
Takie było pytanie.
Co zrobił Jarosław Gowin dla wolności? Zrobił bardzo dużo.
Co?
Pożegnał się z ciepłą posadą w rządzie, żeby wybrać inną drogę, drogę trudnych reform dla kraju. Mógł pozostać jako minister. Kto z Państwa, kto, kto, kto Państwa byłby gotów na taki gest?
Jakie reformy przeprowadził?
To jest bardzo trudna droga, to jest bardzo ciężka praca, którą mamy przed sobą i którą
Przez tyle lat głosował identycznie jak Donald Tusk i co zrobił dla wolności? No nic, tą wolność ograniczał i chce ograniczać nadal, reformując Unię Europejską.
wiele zrobił, bardzo dużo zrobił. Bądźcie, bądźcie z nami dwudziestego piątego maja.
Bardzo dziękujemy. Panie Dawidzie, na pytanie miał odpowiadać pan Michał Cieślak, a pan sobie sam, no ale dobrze.
To taka nagana ode mnie. Dziękuję za wszystkie pytania i odpowiedzi. Przypominam, że trwa głosowanie es em esowe na kandydata, który Państwa zdaniem najlepiej się dziś zaprezentował. Aby oddać głos na swojego faworyta, należy wysłać es em es pod numer siedemdziesiąt dwa czterysta sześćdziesiąt sześć, w treści wpisując debata, kropka, imię i nazwisko kandydata. Koszt wysłania jednego es em es a dwa złote czterdzieści sześć groszy z V A T. Bramki es em esowe zamykamy o godzinie piętnastej trzydzieści. Proszę Państwa, teraz pozwolicie, że przejdę tutaj i osobiście zajmę się obsługą tej kuli. Przechodzimy teraz do części trzeciej, w której będę losował nazwiska kandydatów i pytał Państwa, czy dał Państwu możliwość zadania temu kandydatowi pytania. Koleżanka stoi na czerwonym dywanie z mikrofonem. Kto z Państwa chce zadać pytanie? A mam nadzieję, że pytań będzie, będzie dużo. Proszę podejść do koleżanki i wziąć mikrofon. Możemy zadać tylko jedno pytanie dla jednego kandydata i proszę o pytania krótkie. Zaczynamy. Zapraszam pana Jacka Włosowicza. Jest pan do dyspozycji ludu, panie pośle. Kto z państwa? Jest już pan. Bardzo proszę.
Ja chciałem e, zadać pytanie panu Włosowiczowi, panu Siekierskiemu.
Nie, pytamy teraz pana Jacka Włosowicza.
Ale to dla trzech posłów, dla trzech posłów to będzie wspólne pytanie. Komisja, znaczy Unia Europejska odmówiła współfinansowania lotniska w Obicach i przyjechałem do Kielc, zapoznała się z planem rozbudowy tego lotniska, budowy tego lotniska i panowie byliście wtedy y, parlamentariuszami w Unii Europejskiej i co byście zrobili w tym kierunku, żeby Unia Europejska zatwierdziła ten plan, a nie y, przyznała pieniądze na przykład dla Lublina, gdzie w tej chwili Lublin ma to lotnisko. To jest pytanie po prostu nasze lokalne odnoszące się do Unii Europejskiej.
Bardzo panu dziękujemy. Panie pośle.
Dziękuję. Dziękuję. Po, potwierdzam pana, pana, podzielam pana pogląd, natomiast jedna rzecz się nie zgadza. Nie jest to jakby pytanie do mnie, bo ta sprawa miała miejsce w poprzedniej, poprzedniej kadencji. Niestety pani komisarz Hübner nie widziała sensowności przydzielenia nam tych środków. Od wielu lat mówimy, że jeżeli w Kielcach ma się coś dziać, oprócz tego, co sami potrafimy wymyśleć, jeżeli ktoś ma do nas przyjechać i również zainwestować, to musimy mieć dobre skomunikowanie nie tylko z Polską, ale i z całym, ale i z całą Europą. Brakuje dobrych dróg siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt cztery i drogi siedem. Brakuje również lotniska. Sam byłem również jedną z osób, które zbierała, zbierała podpisy i wspomagała tą akcję. Niestety pani komisarz Hübner tego nie, nie podzieliła. Argumentując między innymi, że, że Radom ma że, że na lotnisko w Radomiu można dać pieniądze, ponieważ on ma trudniej, trudniejsze warunki. E, wiadomo, że lotnisko jest trudno samemu, e, samemu wybudować. Mam nadzieję, że w, w tym rozdaniu będziemy bardziej skuteczniejsi w pozyskiwaniu tych, tych funduszy i, i że nasza reprezentacja świętokrzyska będzie, będzie szersza i uda nam się te pieniądze otrzymać. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Teraz zobaczymy, kto będzie odpowiadał na pytania. Zapraszam pana Adama Bielana. Proszę tam nie wyrywać mikrofonu koleżance. Dziękuję.
Chciałbym się dowiedzieć, co trzeba, co trzeba zrobić, żeby być dobrym i skutecznym europosłem.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Ja jestem akurat wybrany w mijającej kadencji przez prestiżowy M E P Ranking najaktywniejszym europosłem z Polski. Myślę, że przede wszystkim w Parlamencie Europejskim oprócz takich zdolności politycznych trzeba mieć zdolności dyplomatyczne. Trzeba znać języki obce, to jest podstawa, bo chociaż obrady plenarne są tłumaczone na wszystkie języki oficjalne, to jednak najważniejsze sprawy załatwia się w kuluarach, więc kandydaci, którzy nie znają przynajmniej bardzo dobrze języka angielskiego, nie mają tak naprawdę w Brukseli, w Strasburgu czego szukać. Trzeba mieć oczywiście odpowiednią wiedzę, doświadczenie, no i myślę, że warto głosować na, na ludzi, którzy znają już Parlament Europejski, nie będą musieli pierwsze dwa czy trzy lata tego parlamentu się uczyć i tracić przez to państwa i, i, i nas wszystkich czas.
Bardzo dziękujemy. I teraz zapraszam do siebie, w zasadzie na środek sceny, panią Małgorzatę Marenin. Bardzo proszę.
Witam. Moje pytanie będzie dotyczyło polityki imigracyjnej Unii Europejskiej. Na przykładzie tego, co dzieje się obecnie z imigrantami we Francji, w Niemczech, we Włoszech, są to ludzie wyznania islamskiego, ale nie tylko, są to także Afrykańczycy z różnych państw. Jaka jest według Pani dobra droga dla Polski i dla Unii Europejskiej odnośnie właśnie imigrantów? Przypominam, że Japonia na przykład jest jednym, chyba jedynym nawet krajem, który nie daje obywatelstwa muzułmanom. Proszę się wypowiedzieć.
Tutaj pan porusza też kwestie religijne. No, wiadomo, że Unia Europejska pod względem religijnym jest całkowicie neutralna i absolutnie nie bierze, państwa członkowskie nie biorą pod uwagę wyznania, również imigrantów. Uważam, że powinien to być system przyjazny dla, dla, dla imigrantów przede wszystkim.
Natomiast no, dla mnie idealnym przykładem państwa jest Francja laicka. Jest to piąty pod względem gospodarczym rozwinięty kraj. I tutaj mamy do czynienia właśnie z tym systemem państwa laickiego, dlatego dziwię się, chciałabym, żeby politycy PiSu, których dzisiaj tutaj nie ma, odpowiedzieli, jakie, jakie wady widzą, widzą w tym systemie, po co tam na siłę chcą wieszać ten krzyż w tej Unii Europejskiej. Bo wolność, wolność wyznania jest, jest jedną z najważniejszych zasad, której, której powinniśmy hołdować. Natomiast tak, w ogóle dla emigrantów widzę taką możliwość, że powinna być Unia dla nich przyjazna.
Bardzo dziękujemy. Zapraszam teraz do siebie pana Grzegorza Świta. I z niecierpliwością oczekujemy na pytania. Kto z Państwa ma pytanie do pana Grzegorza Świta? Pan, proszę bardzo.
Dzień dobry, ja mam takie pytanie. Pan jest z Platformy Obywatelskiej, ja tak pamiętam. Tak, uczę się w szkole historii, jestem uczniem liceum i w historii naszej Polski, naszego kraju Polacy walczyli w wielu rodzajach powstaniach, w wielu rodzajach wojnach, walczyli o naszą niepodległość, o wolność, a tymczasem w roku dwa tysiące czwartym wchodzimy sobie do Unii Europejskiej. Nasi politycy od tego roku jeżdżą sobie co jakiś czas do Brukseli, tam przedstawiciele brukselscy dają im paczkę pełną dyrektyw, która mówi, co mają Polacy robić we własnym kraju, czyli oddaliśmy dobrowolnie naszą niepodległość. I czy pan nie uważa, że to jest hańba dla bohaterów naszego kraju, dla bohaterów naszej historii, którzy walczyli o niepodległość, a dzisiaj sami dobrowolnie ją oddajemy?
Bardzo dziękujemy i prosimy o odpowiedź. sześćdziesiąt sekund.
Dziękuję za pytanie. Powiem tak, Polacy owszem walczyli o niepodległość Polski, ale również walczyli o niepodległość całej Europy. Proszę pamiętać, wszystkie powstania, które były, były również za wolność naszą i waszą. I proszę o tym pamiętać, my nie walczyliśmy, my zawsze byliśmy krajem, który był zawsze zależny od sąsiadów, Niemców, Rosji, Austrii, Austro-Węgier. Zawsze walczyliśmy sami, ale również mieliśmy dużo pomocy z zewnątrz. Więc my zawsze byliśmy krajem proeuropejskim. Jako jedni z nielicznych na przykład krajów nie mieliśmy ustawy na przykład dyskryminujących ludzi pochodzenia żydowskiego, prawda? Więc my swoje wartości, wolność, niepodległość braliśmy z historii i my tą wolność mamy cały czas. To, że jesteśmy w Unii Europejskiej, pan nie stracił możliwości uczenia się, pan nie stracił możliwości wierzenia w co pan sobie życzy. Pan może być wierzący, może być pan niewierzący, może pan być muzułmaninem, prawda? Więc nie stracił pan wolności. Może pan podróżować po całej Europie, po całym świecie.
Bardzo dziękujemy. I teraz